Bankowe Centrum Cyberbezpieczeństwa FinCyber.pl może i w naszym odczuciu powinno nawet stać się centrum przynajmniej wymiany informacji dotyczących bezpieczeństwa i w przypadku wystąpienia incydentu teleinformatycznego do koordynacji tych działań. Warunkiem koniecznym w mojej ocenie jest przede wszystkim zaufanie innych podmiotów, a to oznacza, że po pierwsze powinny być zdefiniowane konkretne usługi i te czynności, które na rzecz reagowania i koordynacji będzie realizował FinCyber oraz bezpieczeństwo tej komunikacji, czyli to, żebyśmy mieli pewność, że dane, informacje, które przekazujemy podczas incydentu, nie wyciekały poza to grono, które jest zainteresowane i na rzecz którego ta koordynacja incydentu się odbywa.